Główny organizator to Lux Krynki, a tak naprawdę cała zasługa rozpropagowania tenisa stołowego w Krynkach, wciągnięcia w to naszej młodzieży, ale również osób dorosłych, to pana Leonarda Krzysztopowicza, za co mu bardzo dziękuję w tym miejscu. To dzięki niemu byliśmy w stanie zakupić bardzo dużo stołów tenisowych nowych, spełniających wymogi i standardy dzisiejsze, ale też świetnie zachęca młodzież, dzieci, dorosłych, zarówno kobiety, jak i mężczyzn, którzy mogą tu przychodzić na halę i ćwiczyć, ale i dla rozrywki trenować tenis stołowy. Dzisiaj odbywa się mecz pokazowy wspaniałych zawodników z klubu Dojlidy Białystok, Wschodzący Białystok. Gościmy trzech zawodników i jest menadżer, trener tego klubu, który nam tutaj prezentuje, opisuje, przedstawia grę tenisa stołowego. Tenis stołowy w Krynkach rozpropagowany został w ostatnich latach, w ostatnich 4 latach. My również jako gmina przyczyniamy się do tego, żeby wspierać osoby, które chcą tworzyć tą sekcję. To nie jest ostatnie wydarzenie, jest ono niezwykłe. To są zawodnicy już ligowi. Bardzo się z tego cieszymy, że ich tutaj gościmy i mamy nadzieję, że następne tego typu mecze będą się tu odbywały, jak również zawody. Bardzo serdecznie, korzystając z okazji, zapraszam naszą młodzież, dzieci, ale nie tylko, również gmin ościennych, żeby przyjeżdżali do nas i brali udział w tych zajęciach, obyśmy osiągali jak najwyższe sukcesy.
Dzisiaj przyjechaliśmy do Krynek zrobić pokaz tenisa stołowego na zaproszenie przyjaciela naszego klubu, pana Leona Krzysztopowicza. Przywieźliśmy m.in. Chińczyka występującego w rozrywkach Lotto Superligi, naszą gwiazdę, Li Yong-ina. No i chcemy tutaj pokazać miejscowej młodzieży, miejscowym dzieciom, jak wygląda tenis stołowy na najwyższym poziomie. Chcemy zachęcić do uprawiania tego sportu. Każda tego typu inicjatywa to jest świetna sprawa. Cieszymy się, że możemy otrzymywać takie zaproszenia. Chcemy promować tenis stołowy, chcemy promować nasz klub, nie tylko w Białymstoku, ale też w regionie. No a tutaj ci zawodnicy, co będą mieli okazję występu, jest to naprawdę najwyższa światowa półka. Chińczyk Li Yong-in jest to w tej chwili zawodnik około 50. miejsca w rankingu światowym. Liga, w której gramy, czyli rozgrywki Lotto Superligi, to jedna z najsilniejszych lig w Europie. W żadnym innym sporcie drużynowym w Polsce, włączając łącznie czy koszykówkę, czy piłkę nożną, no może oprócz siatkówki, nie mamy tak silnej ligi z tyloma obcokrajowcami na tak wysokim poziomie. Cała szkoła, dzieci, nauczyciele chętnie będą uprawiać tenis stołowy, że coś drgnie, że będą tutaj naprawdę dobrzy zawodnicy, którzy będą występować na zawodach wojewódzkich i ogólnopolskich.